Meksykański bandyta specjalizował się w przekraczaniu Rio Grande od czasu do czasu i rabowaniu banków w Teksasie. W końcu za jego głowę została wyznaczona nagroda i przedsiębiorczy Texas Ranger zdecydował się go wytropić. Po długich poszukiwaniach znalazł bandytę w jego ulubionej knajpie, podkradł się do niego od tyłu, przyłożył wiernego sześciostrzałowca do jego głowy i rzecze: jesteś aresztowany, gadaj, gdzie ukryłeś łupy, albo rozwalę ci łeb. Niestety bandyta nie znał angielskiego, a ranger hiszpańskiego. Na szczęście w salonie siedział dwujęzyczny prawnik, który przetłumaczył słowa rangera. Przerażony bandyta wybełkotał po hiszpańsku, że łupy ukrył pod dębem za knajpą. Co on powiedział? Spytał ranger prawnika. Odwal się, fiucie, nie odważysz się mnie zastrzelić.